O, <laughs> dobra.
Dojebany ten teledysk, kurwa.
A to daj mi to, ja sobie zrobię w tym drinka, no.
Dziękuję.
Aha. Trzymaj. Wszyscy mają?
Się zaczyna, kurwa.
Ten, kto nie pije, to polewa.
<laughs>
A jest taki?
Po swoją powinność to.
Arek Deli. Jest, jest taki?
Ale z tym pić, luju, kurwa, to jest
Koksik się jeszcze pojawi za pół godziny.
No jedno, kurwa!
przejebane, kurwa.
Wódki może nie być.
Ale jednego tradycyjnego drinka!
Wódki może nie być, ale z tym to my się pozabijamy.
No chodź, no!
Wiesz, jaka to będzie pizda?
Ja wiem.
Kurwa, trzeba, nie?
Trzeci dzień, kurwa.
Chociaż dla tradycji jednego.
Marek jak patrzy,
Ja to tam drina napierdolę.
Ja też.
Marek pije!
No ja nie mam co się męczyć, nie?
Czekaj, otwórz mi to ktoś, otwórz mi to
Bo normalnie to mi wódka nie wchodzi, kurwa, z jakimś tym, nie?
No ja mówię,
Z sokiem czy tam z czymś, kurwa.
Ja też Cedrina zajebię, kurwa.
pierwszy, pierwszy, pierwsza pięćdziesiąt tam bym obrzy, obrzyga połowę w Kościuszki.
Chyba że już się nachleje to. Dobra, dobra.
To mi też nalej
Ło,
No.
tego.
flachy nie będzie szybko, w chuj.
Już, kurwa.
Dolej mi też, kurwa.
Ło, kurwa.
<laughs>
Dobra.
A gdzie Jacek?
Dobra.
Kto to? A.
Dobra, dobra.
Koniec tego.
Koniec tematu, kurwa. Pa tych, kurwa.
Tony, tu też barman coś nie daje rady?
Ale naprawdę, Sewa to tak, nie?
Gdzie to widzisz kwartę do tego?
Zajebisty sprzęt.
No, fajnie, nie?
No jest dobry, kurwa.
No kurwa.
Pijecie?
Czekaj, to jest ten. Dobra.
No nie, no może być.